Hej, bądź cicho.
Cześć, Diego. Co ma znaczyć ta cała zabawa w chowanego?
Nic nie słyszałeś?
O czym?
O zawaleniu się starej kopalni i planach ataku na wolną kopalnię?
Co? O czym ty mówisz? Jak mogło dojść do zawalenia się kopalni?
To długa historia.
Opowiadaj, to nie pierwsza długa historia, której musiałem wysłuchać.
No dobra. Jeden z kopaczy, któremu udało się uratować, powiedział, że kopiąc na najniższym poziomie, trafili na podziemną rzekę. Kiedy woda wdarła się do szybów, popękały podpory i runęła cała górna część. Tylko garstce ludzi udało się wydostać na powierzchnię. Na szczęście byłem właśnie w siedzibie magnatów, kiedy dotarły do nich wieści o zawaleniu się kopalni. Gomez oszalał z wściekłości, wcale mu się nie dziwię. Jego autorytet mógł runąć w każdej chwili razem z kopalnią.
Kto kontroluje rudę, kontroluje całą kolonię.
No właśnie, przecież bez stałego napływu rudy handel ze światem zewnętrznym padnie raz dwa. Jeśli Gomez nie znajdzie szybko nowego źródła dochodu, ludzie przestaną go słuchać.
I dlatego postanowił najechać wolną kopalnię?
Cóż, obiektywnie rzecz biorąc, to jedyna szansa Gomeza na zachowanie władzy. 2 godziny temu 2 tuziny strażników wyruszyły w kierunku wolnej kopalni.
Ale przecież nie przedrą się tak łatwo przez obronne fortyfikacje nowego obozu.
Wcale nie muszą się przez nie przedzierać. Kilka miesięcy temu znaleźliśmy ścieżkę, która prowadzi przez góry wprost do wolnej kopalni. Nikt inny nie wie o jej istnieniu.
Ale co stało się z magami ognia?
Corristo i jego towarzysze byli jedynymi ludźmi w obozie, którzy zachowali zimną krew. Zabronili przeprowadzenia ataku i domagali się pertraktacji z pozostałymi obozami.
Zabronili Gomezowi przeprowadzenia ataku na wolną kopalnię?
No właśnie. Corristo i jego ludzie byli zbyt zadufani w sobie. Gomez przestał im ufać i kazał ich zdradziecko zamordować.
Co? To szaleństwo. Muszę uprzedzić nowy obóz. Co teraz będziesz robić?
Za chwilę sam zobaczysz.
Daleko jeszcze?
No to jesteśmy.
Ach, miło cię znów widzieć.
Lester, jak się masz?
Świetnie.
Nie żyją. Wszyscy zginęli. Nie mogłem im pomóc. Byłem za daleko. Ja...
Uspokój się, Miltenie. Spotkałem już Diego po drugiej stronie obozu.
Już dobrze, uspokój się, przyjacielu.
Byłeś tam, kiedy to się stało?
Kiedy wróciłem z naszej wyprawy pod kamienny krąg, strażnicy przy bramie rzucili się na mnie bez ostrzeżenia. Krzyczeli zdrajca i spiskowiec. Ledwie uszedłem z życiem.
I co teraz zamierzacie zrobić?
Zostaniemy tu jeszcze przez jakiś czas. Będziemy ostrzegali innych przyjaciół, żeby nie wpadli w łapy strażników.
Cześć.
Ach, to ty!
Jak leci?
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół.
Co tu robisz?
Po powrocie ze starego klasztoru chciałem złożyć wizytę Okylowi, szefowi wolnej kopalni, ale gdy dotarłem na miejsce, zastałem tylko stygnące ciała. Dostrzegłem kilku strażników okopujących się przy wejściu do kopalni.
Jak to możliwe, że duży oddział najemników uległ garstce strażników?
To musiała być jakaś zasadzka. W końcu kto mógłby się spodziewać ataku od strony gór? Element zaskoczenia może zwielokrotnić zdolności bojowe oddziału.
I co dalej? Przygotowujecie się do kontrataku?
Jeszcze nie, ale wkrótce na pewno to zrobimy. Musimy zmienić całą naszą strategię obrony. To trochę potrwa. Dopóki Lee nie zdoła przeorganizować swoich oddziałów, dołączę do prowizorycznej straży Korda.
Powodzenia. Muszę już ruszać w dalszą drogę.
W porządku. Zaczekam na ciebie przy prowizorycznym punkcie strażniczym. Gdybyś mnie kiedyś potrzebował, będę tam stał na straży.
Dzięki. Trzymaj się.
Cieszę się, że wróciłeś. Stało się coś strasznego.
Niech zgadnę. Wolna kopalnia została zaatakowana przez strażników ze starego obozu, którzy niespodziewanie wyrośli jak spod ziemi.
Zaraz. Jak? Ależ oczywiście, dowiedziałeś się o tym w starym obozie. Gorn zjawił się tutaj tuż przed tobą. Co mogło skłonić Gomeza do podjęcia tak drastycznych działań? Przecież musiał zdawać sobie sprawę, że ten napad stanowi wypowiedzenie wojny.
Stara kopalnia została zalana przez podziemną rzekę.
Zalana? Teraz zaczynam rozumieć. Gomez został przyparty do muru. Jest teraz jeszcze groźniejszy niż kiedyś.
Gomez wymordował wszystkich magów ognia.
Wymordował? Czemu miałby zrobić coś takiego?
Magowie sprzeciwili się atakowi na wolną kopalnię, a tym samym stanęli Gomezowi na drodze.
Zatem jesteśmy zgubieni. Bez pomocy pozostałych sześciu magów nie uda się nam zapanować nad energią wyzwoloną podczas detonacji kopca. Mimo wszystko dziękuję ci za dostarczenie tych przykrych wieści.
Kiedy wysyłałeś mnie do magów ognia, wspomniałeś coś o jeszcze jednym.
Cóż, miałem nadzieję, że obejdziemy się bez jego pomocy, ale w świetle ostatnich wydarzeń...
O kim mówisz?
No dobrze, już dobrze. Wiele lat temu...
Wolałbym wersję skróconą.
Bądź cierpliwy. Cóż, kiedy tworzyliśmy magiczną barierę, nadzorował nas jeszcze jeden, 13. mag.
13. mag? Miało was być tylko 12.
Niewielu z żyjących pamięta dokładnie wydarzenia tamtych dni. Ten 13. mag był naszym przywódcą. Oczywiście działo się to jeszcze przed podziałem na kręgi wody i ognia. Po założeniu starego obozu, a wtedy był to jeszcze jedyny obóz w kolonii, postanowił wieść życie samotnika.
Dlaczego?
Chciał kontynuować swe badania nad przyzywaniem ożywieńców i istot z innych wymiarów. Nie tylko Gomez zaczął się tym niepokoić. Pozostali magowie również krzywo patrzyli na niego i jego plugawe badania.
I co się z nim stało?
W odróżnieniu od Gomeza nie był rzeźnikiem i wolał uniknąć otwartego konfliktu.
Gdzie podziewa się teraz ten 13. mag?
Żyje w odosobnieniu, w swej wieży, gdzieś na terytoriach kontrolowanych przez orków.
Nazywał się Xardas. Dzisiaj już tylko garstka ludzi pamięta o jego istnieniu. Ci, którzy go znali, nazywali go po prostu nekromantą. Tylko on jeden może nas teraz uratować.
Spróbuję dotrzeć do tego Xardasa i poproszę go o pomoc.
Jest jednak inny problem. Przez te wszystkie lata kilkakrotnie próbowaliśmy nawiązać z Xardasem jakiś kontakt, ale wygląda na to, że nie życzy sobie, żeby mu przeszkadzano.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Żaden z wysłanych przez nas posłańców nie wrócił z jego wieży. Musisz znaleźć jakiś sposób, aby przedrzeć się przez strażników Xardasa.
Spokojnie, niedługo wrócę.
Zanim pójdziesz, weź tę zbroję. Nasz obóz wiele ci zawdzięcza. Ta zbroja to kawał solidnej roboty. Będzie ci dobrze służyć. Witaj w nowym obozie, najemniku.
Cholera. Zaraz, kto? Kto to powiedział? To ty? Jak? Jak się dostałeś do mojej głowy? Czym jesteś? Sługą swego pana? Czy imię twego pana nie brzmi przypadkiem Xardas? Aha, więc imiona nie są istotne. W porządku. Załóżmy, że to jest wieża Xardasa. Mam być cicho? Ja? Niegodny? Jaki znowu sprawdzian? A, rozumiem. Ktokolwiek zechce rozmawiać z twoim panem, musi najpierw udowodnić, że jest tego godzien. Zwycięstwa nad czym? Zwycięstwa nad żywiołami? Kamień? Lód? Ogień? Mówisz zagadkami. Domagasz się dowodu mojego zwycięstwa nad żywiołami ognia, lodu i ziemi? Perfekcja? Jestem godny? W takim razie domagam się widzenia z twoim panem. Kolejny dowód? Jaki znowu dowód? Runa? Runa dla mnie? W takim razie przyjmuję tę runę teleportacji jako dowód tego, że okazałem się godny.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Nazywam się...
Nie interesuje mnie twoje imię. To nieistotne. Liczy się tylko to, że jesteś pierwszą osobą od wielu lat, której udało się rozwiązać Zagadkę golemów.
Przysyła mnie Saturas. Potrzebujemy twojej pomocy. Magowie wody zamierzają zrobić użytek ze swojego kopca rudy.
Detonacja Wielkiej Góry nie jest żadnym rozwiązaniem.
Nie jest?
Nie!
Magowie wody uważają teraz, że cała kolonia znalazła się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Zapomnij o tym całym kopcu. Gdyby Corristo i Saturas nie tracili cennego czasu na te swoje dziecinne spory, wiedzieliby teraz, co należy zrobić.
A co twoim zdaniem należy zrobić?
Żaden z 12 magów nie zadał sobie trudu, by zbadać, z jakich przyczyn bariera wymknęła się spod kontroli, ani dlaczego przybrała tak ogromne rozmiary.
A ty wiesz, co się stało, tak?
Cóż, jedno jest pewne. Odpowiedź spoczywa ukryta głęboko pod miastem orków.
Miastem orków?
Orkowie to nie zwierzęta, choć wielu ludzi tak właśnie myśli. Ich kultura dorównuje wiekiem naszej. Wiele stuleci temu 5 orkowych szamanów przywołało do tego świata potężnego demona, który miał im pomóc zdominować pozostałe klany.
Ten demon to śniący, prawda?
Orkowie nadali mu to imię dużo później, ale nie powiem ci, dlaczego wybrali tę nazwę, ani dlaczego tak bardzo się go teraz boją.
Dlaczego nie?
Myślę, że możesz być... Nie. Aby mnie przekonać, musisz wykonać jeszcze jedno zadanie.
Jakie zadanie?
Słuchaj uważnie. Orkowie wygnali z miasta jednego ze swoich szamanów.
Co ten szaman ma wspólnego z moim zadaniem?
On opowie ci resztę historii związanej ze śniącym.
Obawiam się, że ork nie będzie zbyt chętny do zwierzeń w mojej obecności.
Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie?
Tak, ale...
Więc nigdy więcej nie kwestionuj tego, co mówię. Znajdź tego szamana. Nie pała miłością do swych braci z miasta orków, więc może zgodzi się ciebie wysłuchać, zanim zamieni cię w żywą pochodnię.
Bardzo pocieszające.
Idź do starej cytadeli na wschodzie. Na pewno trafisz. Znajduje się na szczycie wysokiej góry. Widać ją już z daleka. Mówią na nią stara cytadela, choć tak naprawdę to tylko sterta kamieni. Od wielu dziesięcioleci nikt tam nie zagląda.